Z nami Tomasz Potapczyk. Wielki duch, można powiedzieć duch Podlasia, który wspiera boks, dyscyplinę w ogóle pięściarską nie tylko w regionie, ale także w całej Polsce, a jego zawodnicy startują na imprezach poza granicami, rozsławiając polski boks. Tomek, kolejna impreza za nami. Tempo ogromne. Jak trener, prezes, działacz, nauczyciel, mąż, ojciec, jak godzisz te wszystkie, godzisz te wszystkie funkcje?
Dziękuję bardzo za tak miłe słowa. Jest to dla mnie naprawdę taki, można powiedzieć, zaszczyt słuchać yy, pochlebstw po zakończonych imprezach. Nie przed, ale po. To już jest nasza trzecia impreza rangi mistrzowskiej w tym roku, plus jeszcze jedna gala Suzuki, która również się odbyła. Zakończyliśmy w tej chwili Międzynarodowy Puchar Polski. Cieszę się, że zapisaliśmy się w historii jako województwo podlaskie, powiat sokólski, miasto Sokółka, bo rekordowa liczba zawodników, która nas odwiedziła, to liczba sześćset, więc następny rekord do pobicia czeka. Bardzo się cieszę, że frekwencja była tak wysoka i poziom sportowy przede wszystkim był również wysoki. To na pewno zaprocentuje w przyszłości i będziemy pewnie mogli zobaczyć w tej grupie U piętnaście, U siedemnaście przyszłych kadrowiczów i przyszłych dobrych zawodników w kraju w kategorii seniorów i seniorek. Taką mam nadzieję, ale z pewnością tak będzie, bo to pokazuje, że nasz boks od momentu, kiedy Julia Szeremeta zdobyła medal olimpijski, a prezesem został Grzegorz Nowaczek, idzie w dobrym kierunku.
W dobrym kierunku to na pewno idzie, bo nie tylko to, co dzieje się w ringu, jest istotne, istotne jest to, co się dzieje wokół ringu. Masz przygotowany naprawdę sztab tutaj ludzi, którzy organizacyjnie spieli tą imprezę tip-top, tak jak powinno być. Wszystko przebiegło jak na Mistrzostwach Europy. Ja byłem pod ogromnym wrażeniem, z jak się robi taką imprezę od strony tego, czego nie widzi z kibic w transmisji, czy z właśnie tutaj na, na samym ringu w czasie tej imprezy.
Tak, to co widzimy w telewizji, yy, potem oglądając transmisję, to już jest, yy, można powiedzieć, taka wisienka na torcie. Ale to, co się dzieje wcześniej, to jest bardzo ważne. Mam za sobą wspaniały zarząd klubu U K S Boxing Sokółka i to jest bardzo ważne, który mnie wspiera na co dzień, wspiera mnie w mojej działalności. Yy, Razem się trzymamy. Ja mogę tylko powiedzieć tyle, że wszyscy mogą tego zazdrościć. Wspaniały, jeszcze raz powtórzę, sztab zarządu klubu U K S Boxing Sokółka i również wsparcie samorządów. To jest bardzo ważne. Województwo podlaskie, marszałek województwa, powiat sokólski, starosta sokólski. Bez tych osób niestety te imprezy nie odbywały się by w Sokółce. Ale yy, najważniejsze, że najważniejsze, że jest wsparcie ogólnie Z zewnątrz. To jest bardzo ważne. Trzymajmy się tego i naprawdę można zajść daleko.
To, co wspomniałeś, wsparcie z zewnątrz, ale to wsparcie nie wyszło z niczego. Zaczynałeś praktycznie od zera, czyli od zajęć W F u, a skończyłeś na znaczącym się klubie w Polsce, no skończyłeś, no trwasz w najlepszym chyba lub najbardziej znaczącym klubie w Polsce, organizując przy okazji najważniejsze imprezy rangi centralnej w naszym kraju. Czy to z, wnosi wkład w rozwój z klubu, bo klubowicze to już są kadrowicze.
Boks to przede wszystkim cierpliwość. Jeżeli ktoś chce osiągnąć sukces w boksie, musi być cierpliwym i pracowitym. Tak samo jest w strukturach trenerskich. Jeżeli ktoś chce osiągnąć sukces, musi być cierpliwym, pracowitym, a przede wszystkim uczciwym do zawodników, jak i do osób, które wspierają dany klub. To jest najważniejsze. Bardzo się cieszę, że, że nam to wszystko wychodzi. Bardzo się cieszę, że ja nie przestałem tego robić dawno, dawno temu. Cieszę się, że wychowujemy dzieci i młodzież w duchu fair play, w duchu takim patriotycznym i w duchu przede wszystkim uczciwości. To jest najważniejsze. Bardzo się z tego cieszę, jestem dumny.
To, co, o czym mówimy, dyscyplina sportowa. Zaznaczyłeś ten fakt, że jest to dyscyplina, a w dyscyplinie wiążą się to, co mówiłeś, transparentność, uczciwość, przejrzystość, jasność tego, co się dzieje w strukturze i potem jasność tego, co się dzieje w ringu. Tych, którzy się wymieniłeś, tych, którzy działają poza ringiem, a kogo chciałbyś tutaj w jakiś sposób szczególnie zaznaczyć, tych, którzy wystąpili w ringu? Czy widzisz tutaj jakąś przyszłość na, dla swojego klubu? Mówię tutaj regionalnie, bo powiedziałeś, że to jest przyszłość kadry Polski, ale czy dla swojego klubu, czy miałeś czas w ogóle obserwować to, co się wydarzało z, w ringu i dopingowałeś na pewno, ale czy coś się wpadło w oko trenera?
Tak, właśnie takim można powiedzieć minusem gospodarza zawodów jest to, że nie ma czasu na oglądanie walk. Jest tak, albo sprawy organizacyjne związane z całością przebiegu zawodów, albo przygotowywanie swoich zawodników do danych walk. W tych zawodach uczestniczył także mój syn, więc kto ma syna w ringu i musi z nim wychodzić, więc no to wie o, wie o co chodzi. To jest bardzo stresujące, męczące, naprawdę to taki ciężar spada po walkach ze mnie zawsze, kiedy kończy walkę mój syn.
Zdobył tutaj medal, bardzo się z tego cieszę, to już jest kolejny jego medal takiej rangi. Rok temu zdobył tutaj złoty medal w kategorii U piętnaście, teraz zdobył w kategorii U siedemnaście, jest młodszym rocznikiem, medal brązowy. Przegrał w półfinale z późniejszym triumfatorem tej imprezy, także to też takie jest budujące. Myślę, że prawie wszyscy moi zawodnicy, którzy uczestniczyli tutaj w zawodach, zasługują na pochwałę, więc ogólnie pochwalę wszystkich. To jest bardzo ważne i budujące, że mamy również w swoich strukturach takiej działalności rodziców, którzy nas wspierają na co dzień. Myślę, że to też jest taka siła. Liczę zawsze na nich i nigdy mi nie odmówili pomocy. To jest bardzo ważne. Dziękuję również tutaj za pomoc na pewno mojej rodzinie, mojej żonie, która mnie wspiera na co dzień, i mojej córce, która jest ze mną na dobre i na złe, jest jak przylepka taka mała, która zawsze chodzi za mną, czasami się odwróca, ona tam stoi, więc takie miłe i sympatyczne, non-stop jest przy mnie, a ma dziewięć lat, ale też trenuje boks.
I to miło usłyszeć, mogliśmy o tym boksie mówić naprawdę dużo, a w Sokółce dzieje się naprawdę dużo i ci, którzy mają chęć zwiedzania kraju, to zapraszamy do Sokółki. Ci, którzy chcą uczestniczyć w zajęciach, zapraszamy na zajęcia do Sokółki. Jest bardzo dobrze prowadzone z strona Sokólskiego Stowarzyszenia tutaj, czyli Uczniowskiego Klubu Sportowego. Można Was znaleźć wszędzie, więc zapraszamy do Sokółki, dziękujemy za Sokółkę i dziękujemy za te mistrzostwa kolejne, które wyszły organizacyjnie na najwyższym poziomie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na Podlasie, bo Podlasie jest naprawdę pięknym regionem. Zapraszam na Sokólszczyznę, do powiatu sokólskiego. Są tu piękne miejsca do zwiedzania, do wycieczek. Zapraszamy. No i zapraszamy oczywiście na nasze zajęcia do klubu U K S Boxing Sokółka.
Troszeczkę z autoreklamy, z w jakie dni, w jakich godzinach można się spotkać.
Zajęcia codziennie, dla grupy zaawansowanej mamy zajęcia codziennie, dla rekreacyjnej poniedziałek, środa, piątek.
Jeżeli ktoś chce kiedyś wystartować na Mistrzostwach Polski, z Mistrzostwach Europy czy Mistrzostwach Świata, zapraszamy do Sokółki. Możecie się tu przeprowadzić, piękne tereny, piękne miejsca. Cóż powiedzieć? Sokółko przyjmuje, Sokółka przyjmuje wszystkich. Dziękujemy.
A pozdrawiam wszystkich serdecznie, pozdrawiam wszystkich sympatyków pięściarstwa, wszystkich, którzy dobrze życzą naszej dyscyplinie.
Dziękujemy.